Witam wszystkich serdecznie. Dziś 25 marca. Młode w gołębniku się pokluły, więc będziemy przyrządzać im karmę. A więc tak, na dno karmy jest to dwa rodzaje w tej chwili ziemi, tak zwanej jadalnej przy młodych gołębiach. Jest to ta ziemia plus ziemia jadalna, taka czarna. Taka czarna ziemia. Do tego, do małych młodych, trochę grytu. Pamiętajmy, gryt dobrej klasy zawsze musi być. Nie pół wiadra ziarna, tylko to mają być gryty. Do tego zawsze przy małych młodych płatki owsiane. I później też troszeczkę gliny naturala. Tak ja daję. Gliny naturala. Nie ma to dużo, ale to mówię, tych młodych, tych gołębi, tam ja mam 30 gołębi, czyli tego no, dużo nie robimy. Tak to wygląda. Tak. Później do tego idzie karma. W tej chwili idzie goldwingowski worek. To jest rozpłodowa. Ekstra. No jedna z ładniejszych chyba karm, jakie są w tej chwili. I tego dosypujemy trochę. I do domieszki dosypujemy karmę z Primy L, jej dużo nie, bo to ona jest troszeczkę grubszą karmą, L30. L30. Wczoraj miały na żółtku karmę. Dzisiaj tą karmę zalewamy olejem. <clears throat> Olej, gdzie ja go położyłem? Czyli używamy olej głównie omegę i lecytynę. Lecz ja go sobie, żeby było to łatwiej, tylko gdzie ja go, o tu, przelewam go sobie do butelki z takim, powiedzmy, lejkiem, że to łatwiej to wylać, gdyż lecytyna jest bardzo gęsta. Olej omega zawsze jest z nią wymieszany, wtedy to trzeba praktycznie zabełtać i to zlewamy. Jest on ciemny, gęsty, ale już nie mam takiego problemu. O, nieraz są jakieś grudki, które ciężko jeszcze wylatują, bo tam jest lecytyna, jest, mówię, gęsta, ale o. I to praktycznie sobie wyleciało.
I to mieszamy porządnie karmę z tą ziemią, z tym wszystkim grytem. Taka wymieszana karma z grytem. I do tego idzie, no tego jeszcze nie macie nigdzie, to są drożdże. Są drożdże troszeczkę inne niż jesteśmy przyzwyczajeni. Są to drożdże, to są drożdże stuprocentowe. Tu jest, to są drożdże powiedzmy sypkie, ale są to drożdże wartości, tak jak są wszystkie drożdże na przykład piekarnicze, to są stuprocentowe drożdże. Te drożdże, które do tej pory znaliśmy, to są drożdże powiedzmy już po tym całym procesie ekstracji, czyli tutaj te drożdże są naprawdę, no wartość ich jest kolosalnie większa niż wartość tych drożdży do tej pory znanych. One będą lada dzień w sprzedaży, te drożdże, bo to no nie są to nasze drożdże. Lada dzień będą. I tak przygotowano karmę, czekamy troszeczkę, aż ona obeschnie i to pójdzie do gołębnika, tam gdzie są gołębie teraz młode klute. Następnie zrobimy karmę. O, w drugim wiaderku zrobimy karmę do gołębi, które już praktycznie są obrączkowane, czyli są większe. Gołębie troszeczkę inaczej już je karmią, inne zapotrzebowanie jest. Czyli tam dajemy, gdzie ja położyłem ten kubek? Moment. Gdzie to jest? Kubeczek. Zaraz my to tu znajdziemy. Ale dobra, zaczniemy tak. Sypujemy troszeczkę ziemi. Trzeba ją troszeczkę rozbić, tą ziemię. Grytu. Tam są większe młode, czyli już tego grytu i tych minerałów trochę więcej. Tak. Gryt, mówię, zawsze porządnej jakości gryt. I tą ziemię troszeczkę rozbijamy. Do tego tej ziemi tak samo. Z końcówka. Muszę nową przynieść. No, wszystko leci tu. Dobra.
Jest wymieszane. Tak, mamy ten kubek. Do tego idzie, tak jak mówiliśmy już, karma rozpłodowa ekstra Goldinga. Do tego dodajemy już większą ilość L30. I tak przygotowaną karmę jeszcze do tego dodajemy, tam już są większe młode, czyli dodajemy samych strączków, czyli tu są troszeczkę grochu, wyki i peluchy. I tak powinna wyglądać taka dla gołębi starszych. Tam gdzie są mniejsze gołębie, one po prostu jeszcze tyle grochu nie potrzebują, tych białkowych preparatów i nie będą tego po prostu tyle zjadały, czyli by tam marnowało się to. I tak samo polewamy dzisiaj, wczoraj było na żółtku, dzisiaj na oleju. Przypominam, olej omega i lecytyna. To wszystko mieszamy. Ziemię leczniczą można kupić w internecie na różnych stronach. Ja to zawsze w internecie kupuję. Nie sprowadzam tego do handlu. Już nie wszyscy są do tego przekonani. Z tym, że do gołębi typowo zamkniętych, wolierowych, to polecam. Jest to bardzo fajne. One to bardzo fajnie zjadają tą ziemię. I naszych drożdży. Płatków tam już nie sypiemy, choć jeszcze trochę damy, bo one tam jest parę gołębi mniejszych. Parę gołębi mniejszych tam jest. One sobie to wszystko chętnie zjedzą. Tak przygotowane karmy. W tej chwili możemy iść i dać gołębiom do jedzenia. O, i tak przygotowane karmy. One już dzisiaj jadły, czyli mówię, to one w tej chwili tutaj część gołębi poszła już do gołębnika, na zewnątrz. Czyli tak, a tu mówię, w tej chwili jeszcze nie jedzą intensywnie, bo tak mówię, no gołębie są się dopiero wykluły i one intensywnie jeszcze nie jedzą tego, ale no już mówię, muszą mieć bardzo dobrą karmę. Tak, są wszędzie się, a tutaj młoda para pobiła jajka, tu są też. No wszędzie się ładnie powykluwały. Tu jest też skorupka na zewnątrz.
Czyli praktycznie wszystkie gołębie się wykluły w dwóch dniach. Oprócz jednej pary, która sobie jajka potłukła. I tak tu wygląda w tym gołębniku. Dobra. I tu jesteśmy już w gołębniku rozpłodowym. Tu są młode troszeczkę większe. Już one też z paru już są takie, o, ten jest, o, już są młode takiej wielkości tu. Czyli zaczynają gołębie intensywnie karmić. Czyli tej karmy praktycznie dajemy tutaj więcej grubej. One dostawały już rano, ale one w tej chwili nie mogą, one to wszystko sobie wyjedzą. One praktycznie będą to jadły bardzo chętnie. O, jak zwykle telefon jakiś nam przerwał. I tu mówię, tu są gołębie troszeczkę większe, one sobie muszą wybierać. Proszę pamiętać zawsze o grytach dobrych, o dobrych glinkach. Ja używam glinę z Naturala, gryty, mówię, o takiej klasy, aby one bronią, aby nie było zbyt dużo ziaren w tych grytach, bo to mówię, to te ziarna to tam nie są do niczego potrzebne, a nie wiadomo ile one tam leżą, czyli mogą więcej nam szkody narobić niż to jest po prostu warte te wiadro za 4 dychy czy za 5 dych, a połowę tam jest, mówię, ziarna. Teraz pójdziemy do następnych gołębi. I tu są gołębie Rolanda Fitznera, to są już większe, młode i trochę jajko, tam znowu jajko stłukły, ale młódki są już wielkości, o, praktycznie za parę dni nie trzeba im robić zdjęcia do wystawienia. O, tu są szali dwa, ładne, piękne, bo wychodziły. To mówię, bardzo wartościowe gołębie. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało w lotach, bo poza tym to o, i one już bardziej intensywnie muszą dostawać jeść, więcej takich strączkowych, bo te młode naprawdę nabijają mocno. I one sobie tu, mówię, z tą ziemią, z tym wszystkim pierwszą, na początku tej ziemi nie chciały jeść, teraz te gołębie w ogóle nie latają, one naprawdę tej ziemi potrzebują bardzo dużo, nie? No. I tu, a tutaj jest w tym gołębniku dopiero puszczone w pary są, to są starsze wszystkie gołębie. Tu są 3 pary.
One dopiero będą, no to jest lotnik, stary Reimer i syn Reimera i syn ten 47-48. On dostał młodą Jansenkę, tu jest młoda deklaczka i tu jest też młoda deklaczka. Już tam budują gniazda. Mówię, teraz się cieplej zrobi, no to mówię starsze samce z młodymi samicami, tak żeby tutaj spokój miały. No i na razie tak to wygląda. No. Te sobie latają. O. I reszta zostaje do wieczornego karmienia. Tylko mówię, uczulam kolegów na to, aby naprawdę patrzeć, jakie gryty się podaje, bo naprawdę później tych koledzy dzwonicie do mnie i się pytacie, dlaczego gołębie polewają. Tak, bo jeżeli się daje słabej jakości gryty, gdzie jest na przykład jakiś tam nawrzucanych pełno ziarn, pełno jakichś melanży, nie wiadomo ile to tam już w tym wiaderku leży. Gołębie tego to jedzą. One przeważnie jeszcze są, mówię, bardzo mocno nęcone zapachem i różnego rodzaju dodatkami solnymi. I gołębie strasznie zaczynają po tym polewać i naprawdę lepiej dawać mniejszej ilości grytów i dobrej jakości. Po prostu gołębie sobie dozują później w odpowiednich, nie zawsze z karmą, ja to robię co najmniej 2 razy w tygodniu z karmą, a tak dostają do osobnych pojemniczków, ale zawsze dostają świeże. Nie zasypujemy tego pojemnika cały, bo to mówię, tam są sole mineralne, są różnego rodzaju pierwiastki, które wchłaniają wilgoć i po prostu taki gryt się bardzo szybko, powiedzmy, nie że psuje, on się nie nadaje do jedzenia, bo gołębie niechętnie go jedzą, bo jest mokry, wilgotny. Nie? No i na tym kończymy dzisiaj. Do zobaczenia, do usłyszenia. Godzina 14:30. Praktycznie gołębie młode są karmione, gołębie stare, które wychowują młode, powinny być karmione no parę razy dziennie w mniejszych porcjach, żeby to tam nie leżało. Tam, gdzie są gołębie te małe w gołębniku lotowym, one praktycznie są karmione w tej chwili co 4 godziny. Karmę jeszcze troszeczkę zwilżymy. Zwilżymy tą karmę jeszcze troszeczkę dzisiaj.
Ta karma jest pobierana dosyć w tej chwili jeszcze tak nie jak te gołębie starsze, ale jeszcze w tej chwili też zawsze jak karmę zasypujemy, to posypuję. To jest Mykowet. Mykowet. Jutro dostaną karmę z probiokiem. Ten probiok Max do wody, a Energio Probiok pójdzie zasypka na karmę. Mówię, o, zaraz to zaniesiemy. I tym drugim gołębiom teraz też tak zrobimy tak samo. Czyli mówię, to karmienie przy tych młodych gołębiach no jest, no trzeba tego troszeczkę pilnować. One bardzo dużo stare gołębie pobierają karmy, a nie możemy dopuszczać, żeby te młode były głodne. Dlatego no ja karmię 4 razy na dobę. O, i później jeszcze wieczorem dostaną to samo. Warto, mówię, tą ziemię sobie stosować. To jest ziemia lecznicza, później ziemia ta to jest ziemia okrzemkowa. Ona się praktycznie mi skończyła, muszę to przynieść. Można ją kupić w internecie, tą ziemię. Albo ziemia okrzemkowa, albo ziemia lecznicza, bo są dwa rodzaje tej ziemi. Taka spożywcza ziemia jest bardzo chętnie zjadana. Teraz pójdziemy im dać. O, skorupki. Chodź, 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 chodź. O, tu wyjadły praktycznie wszystko. Trochę zostało białego grytu, ale żadnej ziemi, nic. Wszystko jest wyjedzone. Te gołębie nawet zjadają, one cały czas już są wypuszczane. Mogą sobie zbierać, ale cały czas zbierają też i zjadają chętnie tą ziemię okrzemkową i tą ziemię jadalną. One, mówię, no sobie wybierają na razie. Tamte gołębie, gdzie są większe, młode, na pewno mają inne zapotrzebowanie, już bardziej te młode karmią. To są, mówię, młode, tam jeszcze są, tam jeszcze się powykluwają. Czyli tutaj jutro już damy Energio Probiok Vet, białko, elektrolit i probiotyk na karmę.
I mają się młode rozwijać bardzo dobrze. Idziemy tam dalej. O, jesteśmy tutaj. One te mają większe, te młode, czyli praktycznie wszystko wybrały. Jakieś końcówki tu pozostawały. Czyli one zaraz sobie tu będą jadły. Dobra, jeszcze tam u góry wsypniemy. O, idziemy tu do tych gołębi. No, u nas jest dzisiaj bardzo zimny wiatr. Bardzo zimno. Zobaczymy, jak te tu zjadły. No, te tu jeszcze trochę mają, one mówię. No proszę się nie dziwić, ale ci, co śledzą moje filmiki, to wiedzą, że ja po prostu nie sprzątam u gołębi, jak są młode. Ale one są mocno nakarmione. Dlatego mówię, o, mają kluchy. O, są nabite mocno. Dopiero sprzątam, jak odsadzam młode. A jest, o, musi być kulki. Wszystko gra. No mówię, bardzo chętnie pierwsze wyjadają tą ziemię czarną. To jest skubią. Dobrze. No i później jeszcze czeka nas jeszcze jedno karmienie, ale to już nie będziemy później nagrywać. Dobry lot.